Kolejny, czwarty już mecz fazy grupowej. Kibice tłumnie przyszli na to spotkanie.
Tak, bo zapowiada się dobre widowisko. W poprzednich kolejkach obie jedenastki pokazały się z dobrej strony, nawet jeśli nie zawsze wracały do domu z tarczą.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Mamy... Oddaje strzał! Świetnie, brawa dla bramkarza. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Zatrzymany atak. Gera. Blisko pole karne. No, kto dopadnie do tej bezpańskiej piłki? Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Gera. Świetnie rzucił prostopadle. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. No, nie mogą się przebić. Oshan Ozjakub. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Blisko pole karne, może strzelać. Świetne, prostopadłe podanie. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Marcelo. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Nemanja Nikolić. Quaresma. Blisko już do bramki. Stracili, ale odzyskali piłkę. Nemanja Nikolić. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Dobre podanie na wolne pole. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Dobra pozycja do oddania strzału. Teraz szansa na prowadzenie. Ależ niewiele mu zabrakło, ale jednak nad poprzeczką.
A udało mu się odebrać piłkę. Wygrany ten pojedynek jeden na jeden. Oshan Ozjakub uderza! Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Będzie strzelał? Bramkarz pewnie chwyta. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Oshan Ozjakub. Quaresma. Już blisko pola karnego. Nemanja Nikolić. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki. Piłka w grze po rzucie wolnym. Ach, prawie przeniósłby tę piłkę nad murem, ale dobrze wyskoczyli zawodnicy. Ładnie przejął. Jest szansa! Arslan. Tosun. Robi się niebezpiecznie. Jak to wpadnie? Gol, kapitalna sytuacja wykorzystana i dzięki temu prowadzą. jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach sędzia rozpoczął drugą połowę czwartego meczu grupowego.
To już nie przelewki, coraz mniej miejsca na błędy. Trzeba grać o zwycięstwo.
Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
No, tu był naprawdę niewielki spalony. Sędzia jednak dobrze go wyłapał. Niewiele to jednak zmienia, bo sytuacji bramkowej z tego by raczej nie było.
Teraz przejęli to podanie i co dalej? Arslan. Niestety, stracił piłkę. Uwaga, strata. Faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? Oshan Ozjakub. Gera. Tosun. No, z tego miejsca można strzelać. Przed nami końcowe trzydzieści minut. Arslan. No, szkoda, nie udało się opanować piłki. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No, za to może być kartka. Arbiter sięga i wyjmuje żółtą kartkę. Arslan. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Blisko pole karne, może strzelać. Akcja zatrzymana. Blisko pole karne. No, dobry odbiór po stracie piłki. Gera. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie? No, przed nami statystyki dotyczące posiadania piłki.
I widać, że nikt tu nie ma przewagi. To się zgadza z moimi obserwacjami. Mecz jest bardzo wyrównany pod tym względem.
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Trener nie chciał dopuścić do osłabienia drużyny. Słusznie zdejmuje zawodnika z boiska, który ma na swoim koncie już żółtą kartkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Szansa! Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Blisko już do bramki. Wszystko na jeden kontakt. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ryzykowna, ale udana interwencja. Szansa! Ach, kapitalne podanie. No, kto przejmie tę piłkę? Tosun. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. No, może być groźnie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Nemanja Nikolić. Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. Przechwyt, ale nie opanował. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Jest szansa. Tosun! Bramkarz ratuje ich przed klęską.
Niewątpliwie ta bramka całkiem by ich pogrążyła. Powinni mu podziękować.